Idzie pełnia. Idzie pełnia, będzie w przyszłym tygodniu i to jest bardzo dobry i sprzyjający czas do tego, żeby na przykład pożegnać się z pewnymi rzeczami, z pewnymi energiami, z pewnymi tematami, wartościami, którymi już, z którymi już po prostu nie chcemy iść dalej w życie. To jest bardzo taka odpowiedzialna, dojrzała i świadoma decyzja, żeby nie zrzucać tej odpowiedzialności na kogoś. Owszem, można skorzystać z pomocy kogoś, kto pomoże ci się odciąć, odseparować od pewnych energii, od pewnych wpływów, ale odpowiedzialność w dużej mierze albo i zasadniczo jednak jest przypisana do ciebie. Dlatego zaczyna się od takiej właśnie świadomej decyzji, z czym chcesz się w swoim życiu już naprawdę całkowicie pożegnać. Dlatego jeżeli robimy na przykład rytuał separacyjny, czy odcięcie jakiejś energii, uwolnienie od jakiejś energii i nie robisz tego samodzielnie, to i tak, i tak zawsze uczestniczą w tym dwie osoby. Na przykład ja, robiąc taki proces, taki rytuał i ty podejmując decyzję, że chcesz, żeby on został wykonany i podejmując się jednak pewnych rzeczy, o które w każdym razie ja proszę, żebyś zrobiła wtedy, kiedy taki proces się dzieje. Mówię o tym teraz, dlatego że pracując z kronikami Akaszy i czytając je dla wielu osób, tak się zdarza, że ostatnio akurat dosyć często przychodzą tematy związane z tym, z jakimi energiami musimy się pożegnać, żeby nasze życie ewoluowało, to trudne słowo, i żeby po prostu nie kopać się z koniem, żeby pewnych tematów nie przedłużać w naszym życiu, nie ciągnąć, żeby też tak odpowiedzialnie i świadomie od pewnych spraw się uwolnić. Dłuższe nagranie na ten temat zaproponowałam na YouTubie, ono się okaże, ukaże niebawem, więc jeżeli chcesz posłuchać, to odsyłam Cię tam. Ale pamiętaj, w czasie pełni ta moc, która jest w nas skąd inąd, rośnie, jest wzmocniona przez energię Księżyca i pamiętaj o tym, nie bagatelizuj naszego wspaniałego towarzysza, czyli Księżyca, a właściwie towarzyszki, bo to jest energia żeńska i jej mocy, dlatego że wyobraź sobie, że pod wpływem Księżyca występują wody z oceanów, rosną rośliny. Od wieków rolnicy wiedzieli, kiedy siać, kiedy zbierać, kiedy orać, kiedy to będzie rosło, a kiedy przestanie rosnąć. To jest potężna energia. Warto mieć do niej szacunek i taką podstawową chociażby wiedzę, jak z niej korzystać dla siebie samej. Na razie.